Siemaneczko, z tej strony Miki, dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście. Dzisiaj, słuchajcie, dostaliśmy zlecenie od miasta na udrożnienie dróg po ostatniej wichurze, bo przywiało nam, połamało nam drzewa, Matko Bosko, tym Kaźmirz, taki huragan tak się nazywał, przyleciał, złamał gałęzie, chojaki w całym parku, brzoza nawet tym Smoleńsko, wszystko, komisja była powołana, więc ja powiem wam, że jadę tu właśnie do chłopaków też, bo muszę ich powoli pozgarniać, żeby polecieli ze mną tu, o, chyba tutaj Jurek będzie. No, zobaczymy, czy ma czas. O, ryjki, wychodzimy. Halo, dobry?
Dzień dobry.
Dobry, bo my dzisiaj byli umówieni na tutaj, na, na taką maszynkę tutaj taką, nie? Pan, pamię, pamiętasz pan?
A jakaś flacha będzie?
No.
Flacha będzie?
Udam, że nie słyszałem, w pracy u mnie nie pijemy, jedziemy dalej.
To ja nic nie wiem.
To nic nie, no, no dobrze. Dobra, kolejny zetorek, widzimy zetor Team dzisiaj. Halo? O, chyba nam się ktoś tu schował.
Dobry, dobry.
Halo? A, a, bo tak.
Dobry, dobry.
Dobry, jak tam panie, no dzisiaj da radę tą dwukółkę pożyczyć?
No, panie napompowało opony, pan patrzy tu.
Wysprzątana, wysprzątana, no.
A jak pan zobaczy?
Dobra, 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 jelitę jeszcze tu mamy. Dlaczego zetor?
Szefo, jadź, bo cię przestawię.
O, halo, halo, halo. Dobry panie Krystal. Nor normal engine. Halo. O, dzień dobry. Cześć Kazik. Kazikowi ostatnio język ucięli, słuchajcie, po imprezie.
No właśnie.
Co nie kurwa?
Mikrofon mam wyłączony, mówię szefie, poczekaj, zjem se jeszcze do końca śniadanie. Lecę tu taką piękną gadkę godum, a mnie nikt nie słyszy, no nie.
Ała! Ała!
Boże, a, ma, a masz te kołki, nie kołki, te kliny pod koła w razie czego, jakby tam coś się stało? Masz tam, dobra.
Tak, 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 podłożymy, w razie co można odpiąć.
Czyli sprzęty sprawne wszystkie, tak? To jadziem, dobra, pany, ja zaplanowałem trasę, więc zawracamy najpierw.
Tak, możemy jechać.
Jedziemy najpierw do parku, bo tam się skarżyli, że tam ta, ostatnio taka babka szła z gołębiem na szmycy, z jamnikiem, przepraszam.
<laughs> Na smycz.
Na zmysł.
I ten, i, i nie mogła przyjść, bo drzewo leżało, nie? Więc ogólnie tak, ja bym...
A gołąb przeszedł, babka została.
Dokładnie. Więc ja bym prosił, żeby Kaziu dostawił tu sprzęt przed wjazdem, bo za duży ma trochę. A, a, <laughs> a żeby tylko właśnie małe zestawy wjechały, bo taka wąska, powiem wam, tu ścieżka, uliczka jest, ale musimy tu dostać do tej brzozy się, bo tu, ojej, tylko uważajcie na ludzi, panowie.
Zawsze miałem za duży sprzęt.
A musimy się tu jako tako dostać. Yy, I rozstawić gdzieś tu sprzęt po prostu i będziemy to ręcznie nosić to drzewo, będzie chyba najlepiej, wiecie?
Ale blondyna.
Dobra.
O, tą panią to przepuszczę.
Yy, pilarzy bym poprosił to od razu, jak, to, jak ktoś nie ma zajęcia, to tutaj wy tam się panowie ustawcie, a my tu będziemy działać.
Stary.
I tu widzimy brzoza. O! Będzie, będzie akcja.
Biegnę.
W ogóle tak naprawdę, powiem wam ludzie, ogarniamy tą maszynkę sobie też po raz pierwszy w sumie. Yy, I zobaczymy, jak ona będzie nam tutaj yy, działała, nie?
Mieści się kaski?
Czekaj, no bo tak powoli jadę, a bo tu jakaś kobieta idzie przede mną.
O kurde, panie kochany, co tu się nadziało?
To ja ci trochę się nasunę.
Kaziu, ty tam, ty tam nie wjeżdżaj nawet, Kaziu, tutaj, bo...
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, stój, stój.
Nie.
No.
Dobra.
Trzeba, to mam pomysł, ja się tak tu nawinę trochę.
Czekaj, Kaźmirz.
O, stój tam, stój, stój, tam dobrze będzie.
Ale odwrócę się, żeby oni mieli łatwiej do noszenia, wiesz?
A w ogóle poczekaj, zobaczymy. Yy... Czekaj, weź rozsta- jak będziesz rozstawiona miał maszynę, to powiedz, okej?
Weź Kaziu ten pieniek, weź Kaziu to coś przed kołami.
Poczekaj, próbuję.
O, poszło. A co, co macie przed kołami? Że coś nie może... O Jezu!
Ju, już, już.
Przenikła się jakaś dupa przeze mnie! Ja pierdzielę.
Nie wiem, Mikuś, ale coś... No, później.
Ja muszę tutaj trochę wykręcić, że tak powiem.
Kurna, to chyba jeszcze na pół muszę przyjść.
Ja tutaj tak się trochę wyprostuję, żebyś miał, o.
Dobra, naprostuj to się.
Ładnie.
Czekaj, to aż muszę chyba te... O! Halo, panie, dobra.
Ja już włączyłem,
Tak.
Może Kaziu gałąź tu.
możecie tykać.
Poczekaj.
Zobacz. O, Matko Boska! Włączyłeś na pewno to?
No to włączone jest.
Poczekaj, bo tam nie trafiło chyba. Poczekaj, Kaziu, poczekaj, czekaj.
Może muszę bliżej podjechać czy
A to
Ut,
coś.
jest za grube jest?
utnij, Mikuś, może te końcówki. Nie, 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 nie.
Dobra. Chyba nie, co? Chyba da radę.
Tu ściągało to.
Ty, chyba za grube to jest.
No się tam nie mieści.
Ci mówię, że to chyba nie pójdzie. A odwróć to tu może jakoś to łyknie.
Panie, a może poczekaj, ja to cieńsze spróbuję.
Czekaj, ja mam tu cienkie takie w miarę.
Bo, bo, bo może to za grube jest.
Kurwa, wziął kurwa metrowego i cienkie mam.
<laughs>
Kurna, dziot.
Czekaj, kurna, no rzuciłem to przez przypadek.
Ja pierdzielę, poczekaj, aż, aż gałąź obetnę. Zaraz to takie cieńsze, bo to może tu będzie trzeba grubszym zestawem przyjechać. Panie, ja się nie spodziewałem. O.
Ja tu wepchnę to.
O!
No nie, no weź to.
Wciąga coś.
Wepchnę to, kurna, wepchnę.
Nie, no we, weź to wyjmij, bo to nie wciąga tego.
Ale to jak to nie wepchnę? Przecież trochę poszło. Czy nie?
Poszło, poszło coś.
No bo to trzeba wepchnąć tam mocno.
No jak wepchnąć tam mocno?
Hejt.
Popchnijcie to.
No ktoś mnie szarpnął, no.
No panowie.
Miki, jak z dziewicą?
Wepchnę to, wepchnę to, mocno, sztewem.
<laughs> Aż mi marchewka wyleciała z za ucha. Dobra, nie, wy, wyjmij tam to, w ogóle zobaczymy, czy to działa, tak?
Ja mam to? Idzie przecież, przed chwilą poszło trochę.
Coś tam ten. O, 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 coś tam. Nie.
A!
Dobra, weź to wyjmij.
A!
<laughs> Poszło.
Boże.
O, poszło!
To Kaźmirz nie da rady.
Poszło, poszło.
<laughs>
A!
Dobrze, Kaźmirz wepchnął.
Wyjmij to, Kaziu, wyjmij to, zobaczę trochę cieńszym.
Nie.
No weź, Kaźmirz, wyjmij go.
Nie, bo to dobrze pójdzie, zaraz patrz, Kaziu wepchnie. Kaziu daj no tam popchnij mocno.
Boże.
O!
No wyjmij tego drągala.
Kaziu, ci pomogę, poczekaj, ja ci pomogę.
Ułóż tu z boku, to potem się dwukółką pod to podjadzie.
Kurwa, cała przyczepka aż się buja.
Rzuciłem to.
To weź to wyjmij, a ja trochę tutaj y, mniejszym kalibrem spróbuję. O, poczekaj, może wciągnę.
No kurwa, tego pnia to nie raczej nie wsadzisz tutaj, co tu leży.
Takie, kurna, tu drzewo przestawiliście takie duże.
No jak nie? No kurna, dziot.
No.
O, dobra. O!
O, wciąga.
Czyli to tam to było za grube, panowie, no.
O, patrzcie ludzie, mówiłem u, u siebie, że można lewitować. Zobacz Miki na mnie, do góry, patrz.
Kaj ty jesteś.
U góry nad tobą.
No to...
Dobra. O jest.
U F O.
Tak, Kaziu, popieram. Nie, ogólnie dobra, panowie, to potnijmy na małe kawałki, spróbujmy. A najwyżej te grubsze zostawmy, yy, zostawmy.
Wyjmij to grube.
Ja mam taki mały, w sumie taki dobry jest.
Wyjmij no.
Kaziu, weź idź stąd.
Po, po, poukładaj to z boku.
Wygina, wyginają, wyganiają.
No, Kaź, nie pop-, no nie popychaj mi tego, no. No, ja pierdzielę kaskader, no serio.
No bo to chciałem tu włożyć.
Mówiłem, że tylko cienkie wrzucamy, a nie takie grube, no. Te grube
No to się nie zmieści.
Poczekaj, bo tam to się zbugowało.
ułóż, ułóż z boku. Ja pierdzielę, nie, dobra, odsuń tam, odsuń tam mi się w ogóle stąd i, i, i ten, bo
Wyjmijcie to takie.
O, tam to trzeba wyjąć.
normalnie ja... Co trzeba wyjąć?
O, to.
O.
No, no. Tak jest.
Teraz będzie wciągać.
O.
O! E, zaklinowało się.
Kurwa, ta maszyna jest.
O, poszło, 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 poszło.
O! A te grube, nie, za grube to jest, no Kazik!
Zrób.
Patrz.
No patrz, musi się udowodnić, no.
No wyrzucił mi ktoś. <laughs>
Ja nie. Juras poszedł, wyrzucił.
Nie, ja patrzę, ile masz procent w tej przyczepce.
Ja pierdzielę. Potnij ta to grube, po-, potnij ta to grube i powrzucaj ta tu obok na kupeczkę ładnie, dobrze? Dobrze?
Poczekaj chwilę, bo chcę wziąć taki mały...
No jak mówię, że jest za grube, to nikt nie słucha, że jest za grube.
Dobra, już, już. Ale ja nie chcę tego grubego rzucać, to ktoś inny rzuca to grube.
E, popsuli ci maszynę, patrz, zapchali.
Na duże części te takie? Żeby się zmieściły na pick-upa może, co?
No.
Dobra, w dupie tnij ta se jak chce, to ja tam się dotykam i tego.
Nie wiem,
Mówię, że cienkie, to każdy grube ładuje, no. Toć ta maszyna takiego przepału nie ma aż dużego, no chłopaki. Pod to trzeba będzie potem poz-, ładnie poukładać na boku i przyjechać większą maszyną. To jest do takich gałązek mniejszych, no panowie, no trochę takiego, no...
czekam jak kaskader się namyśli, coś przetnie.
Oj szefie, bo taka to jest robota na trzeźwo, ja nie wiem.
<laughs>
Ale no, kurna mać.
Weź podjedź tu pick-upem i to ładuj do, do pick-upa. Kaziu.
Ja tu będę układał se na kubkę.
A jest pick-up?
No, bez Miki przyjechał.
Jest. Czekaj, trzeba to wyciągnąć przecież, bo to...
Stój, stój, stój!
O! Nie wiem, czy to wciągło, czy nie wciągło. Ale nie, no maszyna, powiem wam, yy, do bardzo cienkich rzeczy. No, jeden, jedna osoba tylko przy maszynie niech będzie.
No i Miki tam se ładuj, co tam rób se, bo to twój odcinek.
Dobra, ja idę do ciągnika, nie będzie przeszkadzał.
A ja tutaj se...
Ja sobie tu ogarniam, o. Ładnie idzie, tylko cienkie idzie, no.
Wciąga od razu.
Mówiłem. To musi iść, tylko...
E, utknęło?
No nie muszę, za grube już jest.
Nie, wciągnęło.
Dobra, popchnąłem. Łapę by mi upierdoliło, ale...
Idę zobaczyć, ile procent jest w tym ciągniku.
O. Dobra, bailando. Idzie. No nie idzie.
Tonę, tonę wiórów mamy, tonę wiórów.
Dopiero. Ale nie, no dobra.
Dopiero.
To grubsze panowie na pick-upa. Yy, czyli w sumie to samo grubsze zostało, dobra.
<laughs> Na pick-upa, na, na pick-upie już połowa.
No, kurna mać. Powiem wam, że ta maszyna nie ma dla mnie przyszłości w ogóle. Nie wiem, po co my ją kupili.
No.
Jak tutaj normalnie wchodzą gałązki jak rączka tylko.
No bo to może jest do obcinania tylko gałęzi tych, co przeszkadzają, takich, wiesz.
Dać tam.
Chyba że to po kawałku może jakoś tak. Czekaj, jeszcze to przetnę tutaj. No bo normalnie rękę to by mi chyba trzy razy już wywaliło ta, ta maszyna, nie? Nie no.
Tam Mikuś to non stop pcha to.
O. No bo, no co tu zrobisz innego? O, przetnę jeszcze, ale nie wiem, naprawdę ta maszyna jest... Może spoko, bo jest może mniejsza, ale ja nie widzę tutaj żadnej opłacalności w tej maszynie, nie? Bo chcieliśmy tutaj taką fajną akcję sobie ogarnąć, jak widzieliście, no ale no tutaj nie do końca nam to wyszło po naszej myśli, no ale... Yy, ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. Yy, jako tako trochę chociaż zmęczymy, ale zaraz lecimy właśnie odróżnić drogę, bo tam też droga miała być też właśnie do naprawy akty...
Popraw go.
O, wciągnie może.
O, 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 chyba pójdzie.
No Kaziu prawie całego pick-upa załadował w ogóle tak, tak między nami.
Ha.
Kaziu jak nawalił. Poczekaj, to trzeba poukładać, no bo to jak to tak?
O.
Nie, no jak to poukładać, to się nie układa.
Kaźmirz, dobrze, dobrze.
<laughs> Zobacz, jak ładnie tnę to na takie kawałeczki ładne małe.
Ty, nie chcę ci nic mówić, ale byś mógł trochę grubszy.
O.
Poczekaj, bym to przeciął ci na pół.
Właśnie tu mam zamiar tylko na tym przeciąć, będzie już lepiej niż...
Aha, no dobra.
Nie, naprawdę, maszyna jest y, ogólnie spoko, tyle że do bardzo małych y, drewienek. I wiem, że tam pisze, że to jest do małych drewien, ale myślałem, że takie drewno jednak przerobi, no. Bo tam jest napisane, że właśnie to jest maszyna do, do mniejszych, tak?
Chłopaki, a czy my na scenie mamy jeszcze jedną przyczepę, żeby to załadować na przykład tym, o to co teraz tu pociąłem?
Jest tam...
Poukładaj tu z boku. Przy, przyjdzie, przyjdzie jakiś
Kurna, ktoś mnie zwalił.
Przepraszam.
żulek, to sobie trochę drewna dostanie, tak? No, bądź też człowiekiem, chłopie.
Tak jak pick-upa ci ładujemy do domu, weź miał.
A, <laughs> no dobra.
Przetnij to też, co ja położyłem.
No poczekaj, bo tnę na razie.
Ty to tam rżniesz, nie tniesz.
Zobacz, ile do tego pick-upa weszło, ty. Jestem silny.
Ale zobacz, jak jebaniec usiadł.
No.
Ojo. To się on nie ruszy, Mik.
Dobra, to, to ty też weź.
Szefu, szefu nie ruszysz. Dwie tony wiórów już jest.
Dobra, to jest za duże już. Dobra, ja, ja cię drogę teraz, panowie, odblokować.
Na, na, na samym pick-upie jest dziesięć.
A, dobra, panowie, to to poskładajmy, po to się potem przyjedzie. O Jezu!
Prowadź, szefie.
No nie wiem, czy ja z takim ciężarem.
E, Mikuś!
<laughs> Rzuciłem w pick-upa i trafiłem.
Do prosto już jedź, szefie.
Ale jak ja mam z tym jechać?
Ja mu na dach położyłem, bo mi ucieka.
To cała droga będzie zajęta.
Rzucili w niego, nie?
No kobieta jeszcze jakaś tu przyjechała.
Dobra, jedziemy stąd, chłopaki.
Ej, a pasami jakoś nie można tego spiąć?
<laughs> Konie kostyma.
Kurwa, urwałem pół samochodu.
Nie, ja...
Dobra, Kaziu, odejdź. Albo no odejdź tam, albo dobra.
Ogień!
Na pierwszeństwie byłem.
<laughs>
Matko boska, panowie. Poczekaj. O Jezu!
Tak, Jurek, to było naprawdę bardzo mądre zapierdzielać po takiej drodze.
Bo nie, przy... nie wiedziałem, że będziesz szefie hamował, no.
No kurna,
No.
Ja mówię, jedziesz tak zdecydowanie.
deski wywaliłeś, stary, no.
Przepraszam.
Gitara po drodze będzie gubił.
Jezu, poczekaj, bo się zagubiłem się w akcji, jak was posłuchałem.
A gdzie on jedzie?
Tutaj, no tu mamy drzewo kolejne i widzicie, no ślepe jesteś ta, no.
A, dobra. No dobra.
No, ogień już. Tylko wątpię, żeby ono poszło, ty.
T, T. Proszę kulturalnie.
Dobra, to, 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 to ono i tak nie pójdzie.
Wiesz co?
Bo już tak na sucho pracuję.
Mm.
Musimy po prostu napocząć na kawałki, poukładać z boku i tyle, tak?
Nie, na przyczepę tam da radę drugiego Zetora.
O, dawaj tam tą przyczepę, Kaziu, będziemy ładować.
Czyli tam odjechać, czy co z tym zrobić?
No to z wiórkami podjeźdź, bo to cieńsze się wrzuci, tak? Co pójdzie.
A, spoko.
A na te grubsze się naładuje na przyczepę od Zetura tego większego, tak? No.
Chill out, man.
Rozumiesz?
Chill out, chill out, chill out.
Rozumiesz, o co chodzi? Ja, ja chill out, ja chill out.
Kurwa, taki body żeś wziął?
No właśnie jeszcze muszę na pół go pierdyknąć.
Na cztery
Kurna, ale
O,
części te.
ciężkie ty.
i znikło ty. A zobaczymy, jaka grubość w ogóle tu wejdzie, bo naprawdę, jeżeli to... No w sumie to będzie tylko takie łapało, ale to już jest bez, bez sensu, uważam, bo...
Gdzieś Kaziu to?
Mhm.
Czekaj. Nie no.
O, zobacz, pa, idzie.
Wyzłapał w pół.
A wrzuć taki gruby, na przykład taki kawałek, no i ciekawe czy...
Czekaj, Kaziu, popchnę to lekko, żeby nie spadł.
Czekaj.
No popraw go.
No co ty, za, za cholerę nie pójdzie. Nie, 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 wy, wyjmij go, bo nie ma co na siłę.
Czekaj, bo pójdzie?
<laughs> Miki, wyjmij go.
No nie pójdzie.
Uh! O Jezu! Na pół to jeszcze, pany, na pół, no weź, na pół to!
Czekaj, to... Dobra.
Bo to jest za duże. Wytrzymaj mnie, o. Boże, widziałem, właśnie widziałem, jak komuś, komuś drzewo przeleciało.
O Boże, ktoś mi wziął.
Panowie, tnijmy to tak, żeby tu się jak najwięcej zmieściło. Boże, burty całe obiją w tym przyczepie, no nie wierzę, pogno wszystko.
Trudno.
Matko boska. Uh!
Wpadło czy przeleciało na drugą stronę?
Nie wiem. Dobra, panowie, ogień, no. Powiem wam szczerze, ludzie, że ta akcja nie miała tak wyglądać, jak wygląda w tym momencie. Naprawdę, miało to być znacznie, znacznie lepiej. Ja w ogóle tą brzózkę teraz mamy do kominka pójdzie, taka ładna, bo to brzózkowe drzewo to wiecie. Takie fajne, nie?
Gdzie ty jedziesz?
No, dawajcie, bo ja mam taką mapkę, gdzie są drzewa powalane.
Mm.
Za szeryfem.
O, jest, kolejne leży, słuchaj.
Nie hamuj, nie hamuj.
Leży kolejne drzewo, słuchaj, zobacz. No niestety, no huragan Kaziu przyszedł i narobił tyle szkód, że... że wiesz.
Nie obrażaj panie, dobra?
No dobra.
Bo mnie zaskoczyłeś w ogóle z nagrywaniem, wiesz?
No gdzie przecież mówi... Aha, bo prąd miałem.
Ale teraz.
Podjedź z drugiej kaski może, co?
Mówisz trzy, dwa, jeden, ja nawet w grze nie jestem.
No jak ty?
Bułka w zębach.
Ale...
Czekaj.
Chyba że mi jakoś tego twojego pick-upa przerzucić to.
Jak ci się chce, to możesz przerzucić. Albo nie, brzuskę zostaw, bo do kominka pójść, mój. Zostaw brzuskę.
O nie.
No, kurna, dziot. O, dobra, jest git. Ale ogólnie akcja byłaby spoko.
Ale...
Tyle, że musiałaby być ta duża rębarka do tych, tych, do drzewa.
<laughs> Ej, Jurek, to nie jest głupie, ty.
Takiego kutasa.
No przejdź no.
Ej, nie.
Myślałem, tak pomyślałem właśnie, nie?
Kaskader...
A co by chce to zrobić?
Wrzucił to. Wiesz, wiesz jaka jest metoda, żeby to szybko wrzucać? Jurek sobie wlazł na to drzewo, zbugował grę, latał na nim i sobie wrzucił je bezpośrednio na przyczepę.
<laughs> W sumie też jakiś pomysł. Dobra, jedziemy dalej, panowie, bo tutaj liczą na nas. Naprawdę.
To jedź kierownik.
Musi... Dobra, jadziem, jadziem, kolejne. Teraz ogólnie pojedziemy na tory chyba głównie, bo tam słyszałem, że pociągi mają problemy z przejazdem. O kurwa, nie pojedziemy do torów, zobacz to. Cała główna zatorowana.
O kurna.
Chryste panie. Widzicie to, panowie?
No to jadę z tym tematem.
Dokładnie. Zobacz to, kurna dziot. Weź no ruch tam wstrzymaj jeden. Jakie wielkie to drzewo. Nogi komuś obciąłem prawie.
O fuck, prawie weszłem na drzewo.
Matko boska.
Eee...
Kazik, nie pchaj się tam, nie...
Każdy tam drzewo leży ogólnie.
Jurek, ty tego nie potniesz.
No to dobra.
U. Czekaj, Juras, tutaj ja mam kawałek do ciebie mam. O, Jurek, chodź. Weź no cofnij coś, coś z tymi dziurami, tylko... Kurwa mać. Jurek! Co ty robisz?
Już cofam, poczekaj.
Ale możesz po drzewkach nie jeździć? Wiesz, jakie tu będą szkody? Matko boska. Nie no, wiecie co, to ja nie mogę. To ja muszę te gałęzie może poobcinać. O, o. Nie, poczekaj, bo ja nie mogę patrzeć, ja sobie cofnę tym zetorem, bo... Odsuń się.
O Jezu, drzewo mnie wytrącił. Panie, jeździsz po drzewie.
To, to wyjmij je.
No nie mogę, bo stoisz kołem.
No to zaraz się weźmie.
Podnieś zetora i sobie weź.
<laughs> No, o panie. Czekaj, bo to trzeba na pół walnąć.
Kurna, jeszcze jest za ciężki przedmiot.
No patrz, no cały ruch wstrzymujemy, no ale... O. No, patrz, za mało wsadziłem, no.
Jakbyś tak dziewczynie... Nic.
No właśnie.
Jeez.
To jeszcze się lepiej na ten temat nie opowiadaj. O, no, patrz, że ucieka mi to drzewo. No, widziałeś to? Ucieka mi. Dobra, mam. O. Czekaj, czekaj, czekaj.
Jurek, włącz to może z łaski swojej. Dobra, to ja włączę.
Kaziu, podaj mi to.
Rzuć tutaj to, to. Matko boska, ty.
Tara.
Na pół to trzeba. Przecież to się nie zmieści wszystko. Chryste, panie.
Ale mam sposób ty do kładzenia do tego. Uuu, chłopie.
Tak?
No.
No to nie to szybciej.
To trochę przyduży, a nie dźwignę tego.
Ale tam nie włożysz tego.
Którego?
O Jezu. Kurwa, przerzuciłem to, no nie wiesz.
Jurek, mógłbyś zejść.
O! No znowu przerzuciłem to, no. No kur...
Miki nie ma skilla do takich rzeczy.
Dobra, już. Załadowałem elegancko.
O kurna, ten to jest ciężki.
<laughs> Ty, bo przepukliny zostaniesz mnie.
<laughs> Chodź go, chodź we dwóch, chodź go we,
Matko bosa.
Kto rzucił?
chodź go we dwóch weźmij.
<laughs> Dawaj. O Jezu. Chodź.
Kurna, trzeba tam po, poukładać się trochę na przyczepie.
Właśnie ty, ja też tu skoczę, tylko weź tam mnie nie, nie pieprzyj żadnym tym, co?
Kurna, bo spadnie.
Ale tu na klapie jest jeden. Serio?
O panie.
Ej, jak koła siadły w ogóle.
<laughs> Trochę.
W ogóle to będziemy musieli jechać na rębarkę z tym po tym. Dobra. Pany, jeszcze to po kawałku.
Tnij, tnij.
Weź no tą nogę, bo ci obetnę, no.
Tnij, tnij!
No stoisz tak blisko.
Będziesz płacił.
Będziesz płacił. Alimenty chyba.
Ej, ja zdążyłem uciąć się, zaraz drzewo rozeszło.
Juras <laughs> rozlata na drzewie.
Boże, dobra, jadziem.
Jak teściowa na miotle.
Jadziem dalej.
Czekaj, ja tu trochę Kaziowi poprawię, żeby mu nie spadły to. Kaziu! Dobra, nieważne, jedź stąd.
Dobra.
<laughs>
Ogień, panowie, ogień. Śmigamy cały czas tą drogą, bo teraz musimy udrożnić skup. Słuchajcie, zboża, bo nie mam gdzie zboża wywieźć. Bo jest droga po huraganie Kaziu cała zawalona.
Ja mam ciężko jechać. Chyba to.
To ty masz zetora.
Mhm.
Zobacz, jakie to drzewo obaliłeś. Matko bos.
O Boże.
Nie jadłem Snickersa, nie jestem sobą. Nie byłem.
<laughs> No jak nie? Zobacz, chłopie, jakie tutaj trzeba porobić porządki po tobie. Opa. Elegancie. Ale powiem ci, Kaziu, że następnym razem jak będziesz miał wiać, to tak wisz, tak powiej tak, żeby tutaj nie porobić tyle szkodów, co?
Dobra, postaram się.
Uuu.
Ej, a tu nie można na skup?
Uuu.
Hmm. Oczywiście trzeba przeciąć na pół jeszcze. Aha, oczywiście jedna część znikła. Nie, ale naprawdę, ja nie widzę zastosowania do tej małej rębarki. Tak sobie nawet myślałem, gdzie ją można wziąć, jak ona normalnie nie ma siły, nic, słuchajcie, no widzicie są sami, że ona nie ma siły, nic tutaj.
Wyjdź stąd, ja ci pokażę sposób na kładzenie do niej.
No to dawaj. No tak, no ale to kłaść to ja sobie też umiem, tylko chodzi mi o to, że na takich grubych nie wciąga, tak? Takie jak to, to jeszcze może wciągnie na przykład, no ciekawe, ale, ale no takie grubsze drzewa, no to ja nie wiem, no to, to lepiej...
Dobra, pchnę, pchniemy to we trzech, to wejdzie.
Nie wejdzie właśnie, właśnie to jest ten problem, że ona w ogóle nie ma przemiału.
Łykaj.
<laughs>
No, no tak jakby chciała, nie mogła, nie no. O, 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 o!
Pa, idzie. A, ciągnie.
Aż, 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 aż zetor zgasł.
Nie, faktycznie trzeba ją popychać.
Ale przydusiło go.
Ale, ale patrz, ale, ale właśnie fajnie ją dusi, że tak ten, ale no... Ale zobacz, że teraz idzie, ale już nie pójdzie
Weź zamknij trochę trochę.
Ktoś tu łazi po mnie, Jurek.
dalej.
Przepraszam.
No to pojedynczo wchodźcie, a nie. Ale zobacz, tak po kawałku, no to nawet...
Bo ja tu łapię przez...
To nawet, nawet w sumie realnie, tylko tyle, że jest ten problem.
Pojedynczo pchać.
Że zobaczcie, już jest... Mm, jak to w ogóle wygląda, jak Kaziu popycha to drzewo, nie?
Steruję rurą.
Nawet nie pytajcie.
<laughs>
Nie, dobra, Kaziu, wyjmij to, bo to szkoda... Szkoda się...
Idzie.
No, Boże, jak ty...
Idzie.
Kurna, tak, tak. Jak taki królik, ty.
Nawet wyjąć nie mogę.
Za,
Idzie.
To weź, dobra, to weź ten.
zakleszczyło się.
Zamknij najlepiej te ich już.
A to pod wpływem stresu podobno zakleszczyć się może. Poczekaj, przetnę. Przerżnę to jeszcze.
Żeby się nie wciągło, stary. Kolego, kolego.
O, wciągło się jeszcze.
O, dobra.
Poszło.
O, poszło.
Jadziem, jadziem jeszcze dalej. Jeszcze na tory pojadziem. Bo trzeba jeszcze tory udrożnić, panowie, żeby pociąg mógł z brakami odjechać od nas.
A jeszcze mu ciężko. Hehehe.
No trochę.
Matko Boska, do, do torów nie dojedziemy. Dobra, panowie, ale ja myślę, że...
Juras!
Lag.
Tak.
Zobaczcie, tutaj dwa drzewa jeszcze leżą. Chryste, panie. Ja nie wiem.
No stoim tu, czy na tory jedziemy?
Stoim tu na razie. Stoim tu.
Mikuś, ale jest problem, nie mam gdzie już kłaść.
I... No ja właśnie chciałem powiedzieć, że ja, ja wam podziękuję za ten odcinek, ludzie, już. Powiem wam, że ogólnie odcinek chyba taki w miarę wyszedł, yy, w miarę ciekawy, aczkolwiek nie do końca po mojej myśli wyszedł, bo ta maszyna jednak miała przerobić to wszystko i to wszystko miało pójść na wióry.
Podejdź Juras trochę, albo...
Yy, aczkolwiek myślałem, że te drzewa pójdą, aczkolwiek no jak widzimy, no nie poszły i to jest maszyna naprawdę drobny gałązek jak rączka. A nie chciałem brać tej dużej, bo by była za wielka i ten, a taka, taka komunalna mi się skojarzyło, ale dobra, nieważne. Ja wam dziękuję za odcinek, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Teraz na kielunach.
Jolo.
Cześć.